Kochani, <laughs> tutaj jestem z Darkiem. <laughs> Darek się ucieszył. To jest mój najlepszy kolega z czasów z lat 70. Tutaj żeśmy byli jako tacy jeszcze no, małolaci. I tutaj żeśmy właśnie pracowali, to wam pokażę dokładnie gdzie, bo to jest teraz, to jest dróżka wspomnień, to jest dróżka dalekich, głębokich wspomnień. No i jestem bardzo szczęśliwy, że po tylu latach żeśmy się spotkali, tutaj żeśmy się uściskali, popłakali z Darkiem, no bo to są 47, no i już podpowiedział, już wiemy, ile to lat temu było.
47 lat.
Niektórzy z was może nawet nie mają tego wieku jeszcze. Także pokażę wam za chwileczkę, jak to wygląda. Pokażę wam no, mojego syna z Darka, <laughs> synem rozmawiają, no bo tak będzie troszeczkę osobisty dzisiaj. No proszę bardzo, tutaj są chłopcy, <laughs> nasze dumy, <laughs> no jego rodzony w Szwecji, mój w Stanach Zjednoczonych i chłopaki no, towarzyszą tatusiom starszym tutaj, <laughs> bo ktoś musi nas podpierać, nie?
Jakby za słaby.
Tak duchowo, no bo jeszcze fizycznie sobie dajemy radę bardzo dobrze. No na razie zaraz wam pokażę, gdzie pracowałem. No i tu spacerujemy teraz sobie właśnie uliczką, którą tyle lat temu żeśmy chodzili, bo na początku pokazałem miejsce, gdzie mieliśmy zakwaterowanie i tutaj w tym malowniczym miejscu właśnie takie najszczęśliwsze chyba lata młodzieńcze, najbardziej beztroskie, no wtedy, kiedy jeszcze można było wrócić do mamy, do domu, a już się było wystarczająco dorosłym, żeby, jeżeli tak można powiedzieć, balować i pracować, bo przecież przyjechaliśmy do pracy tutaj obydwaj i wtedy mycie naczyń było no, bardzo satysfakcjonujące, bo przebicie dolara było olbrzymie, więc jak sobie człowiek tam stał <laughs> i sobie nucił tam pod nosem melodyjki i to było no, naprawdę przeżycie świetne, bo no wiecie, jak to jest, wracało się ze Szwecji potem do Polski i byliśmy no nie bogaczami może, no ale było fajnie, no.
4,20 dolarów. Pamiętasz 5 dolarów? Zatrzymaj w tajemnicy.
Tutaj, <laughs> moi drodzy, no uśmiech, <laughs> śmiejemy się z Darkiem, no bo wspominamy takie różne przeżycia, nie tylko ze Szwecji, ale i z Polski po przyjeździe, co się działo, no i jak żeśmy wtedy no, mieli siłę i pieniądze, żeby balować i żeby się bawić. No teraz widzę, to jest budynek rezydencyjny i to są wyraźnie zrobione mieszkania z niego. Kiedyś był to hotel z restauracją na dole i tam były i takie dancingi i dyskoteki prowadzone. Dla mnie, no pokazuję wam to po prostu jako zwykły budynek, ale naprawdę ma dużą sentymentalną wartość, no tą właśnie tych wspomnień, tych szczęśliwych chwil, takich momentów, które są, no, tak jak widzicie, wspominane z uśmiechem na twarzy i śmiejemy się z Darkiem tutaj o tych wszystkich przeżyciach, kiedy wspominamy sobie kto i imiona i nazwiska tych ludzi, którzy tutaj byli, którzy, no niektórzy już odeszli, tak jak właściciel już zmarł jeszcze w latach 90., no ale jego syn, który też ma ponad 70 lat, prowadzi restaurację którą wam za chwilę pokażę, bo pójdziemy tam usiąść, coś zjeść i to jest ten sam człowiek z tamtych lat. Więc ten spacer tą dróżką wspomnień no, trwa nadal. A pokażę wam teraz za chwileczkę, bo to jest ten hotel tutaj, widzicie balkony w tamtych czasach, bardzo popularny, no właśnie wychodzi na wodę i to ma chyba ten największy urok, bo kamieniste wybrzeże tutaj szwedzkie jest przepiękne, po prostu prześliczne. Tak jak wam pokazywałem, syn przyjechał razem ze mną, no i no jest zachwycony chyba Szwecją jeszcze bardziej niż Norwegią. I tutaj teraz zobaczycie krajobraz, jak jest przepięknie. Uliczka turystyczna w tej chwili, Darek i uliczka w drugą stronę turystyczna. <laughs> No tutaj, gdzie jest sklep, to nawet byłem przez jakiś czas zakwaterowany i miałem szansę tutaj no, pomieszkać troszeczkę. Dalej przystań, kiedyś tam była stacja benzynowa dla przybijających motorówek. Nie wiem, czy nadal to tak działa, no ale wam pokażę, jak wygląda wybrzeże i ta przepiękna woda, skaliste właśnie pobrzeża, molo. No chciałem po prostu się z wami podzielić tym <laughs> no co u mnie w duszy piszczy, a to jest właśnie to wspomnienie tutaj tego miejsca przepięknego. Miasteczko nazywa się Hunnebostrand i jest takim raczej resortem letnim dla Szwedów i na pewno w zimę nie ma nawet części tych ludzi tutaj, co są latem. No i jak widać, stacja benzynowa, według jak pamiętałem, nadal istnieje, no i nadal jest w pełnym użyciu. No i dochodzimy teraz do restauracji, gdzie mamy właśnie pójść na kawkę i na śniadanie, bo jeszcze jest dosyć wcześnie rano. I to jest właśnie ta restauracja, w której syn właściciela z tamtych czasów nadal żyje, nadal pracuje, nadal jest właścicielem. No i <laughs> jak będzie fajnie, to go zobaczymy. No, jak nas w ogóle pozna, może nas w ogóle nie pamiętać, bo to mówię, <laughs> nie byliśmy żadnymi wielkimi tam podporami tego interesu, to może nawet nie będzie wiedział, kto z nim gada, <laughs> ale będąc z innego państwa, to być może, że nas zapamiętał. I no, w tej chwili to będzie tyle. Jak coś jeszcze ciekawego zobaczę, to oczywiście się z wami podzielę.
To kochani, no muszę Marek się wkurzył straszliwie, no bo podali nam kawę w szklance, no jak mogą takie przestępstwo zrobić? <laughs> Więc wam raportuję, bo mi się wydaje, że to bardzo wesołe jest. No szklaneczki są, to jest duża kawa. Według amerykańskich standardów to będzie taka bardzo malutka, ale tu jest duża. <laughs> Ale z tego, co widzę, to jest tylko jeden rozmiar. <laughs>
Per year.
Tak jak mówiłem, turystyczne miasteczko, jak widać, ludzie siadają na łódeczki.
For the top, top, top. For a more normal car.
No i czas jest po prostu czas relaksu, jak to mówią w tych polskich piosenkach.
Half of that or less.
Także to jest na razie raport z Hunnebostrand.
100,000. So like 10.